Peggy sixteen.
Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, jestem Kaczorek, a to jest pierwszy odcinek z serii Wesołych Kółeczek. Jest to seria, którą zapewne również się skończę, jak pozostałe dwie, które zacząłem. Ale dobra. Poprawię sobie słuchawki. E, w porządku, a więc nie przedłużając, po prostu zaczniemy grę na jakichś mapach. Wziąłem, żeby były jak najpopularniejsze dzisiaj zagrane. I weźmiemy na przykład Sport Race. Ma pięć gwiazdek, więc wydaje mi się, że będzie dobry. Lol. Myślałem, że to ten. Aha, teraz muszę jump, jumpę. Ja. E, chyba miałem po tym skakać tak bardziej, ale coś mi nie wychodzi. <laughs> Jump. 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 Pędź. Lecisz. Dajesz. Jump. Jump. Jest. Wee. Jest. Nie. Dobra, jump. Ja. Nie poddam się. Nie. Ej. Ja. No dawaj. Może wezmę na to niższy, skoczę. Wow, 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 wow. Bez przesady. Chciałem tylko wskoczyć na to, a nie przeskoczyć aż. No, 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 no. Dajesz radę. Nie! Kurde. Ja.
Mam. Jest! Przeskoczę to! Jest! Udało się. Pędzę. Wow. Pędzimy. Wii. Wii. Dawaj, dawaj. Jest meta! Meta! Wii. Jest! Yeah! Ale jestem pro. Wow. Dobra. Monster Stunt Demo. Coś ludziom się średnio podobało, więc boję się o to trochę. Wow. Ale słabe, nie powiem. Sword Battle. Wow. Ja. Ała. Nie. Jeszcze raz. Ja. Rzucę twoim dzieckiem. Albo tobą. Kurde, tam było ten. Nie. Katana. Ja. Złapię cię i zniszczę. Uuu. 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 O, dobra. Już nie żyję. <laughs> Okej. W porządku. Run, run for your life. Wow. Wow, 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 nie, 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 nie. Nie. Dziecko, trzymaj go. Nie. Trzeba będzie jakoś nazwać ich. Nie. Uff. Nie. Uuu, dobry jestem. Uuu, niesamowity. Po prostu. Mm. My first sword throw. Ja. O. O, jeszcze. Ja. Santa. Dobra, trzeba hobo zbić. Ja. Jest. Idealnie w niego. Ale muszę zbić jeszcze jego. Jest, spadli.
Nie! Nie trafiłem go. Jak mogłem to, to, to zrobić? Hobo dostał. Dobra, chyba nie zniszczę tego. Tym razem... <laughs> Jeśli o to chodzi, to mi się nie chce po prostu. Co to jest? Woda. Stop! Nie. Zniszczę cię. Albo i nie. Ui. Ui. Nie! Nie! O Boże. I hop. A masz. Ja. Zniszczyłem cię. No i trójzębie był wyskok, ale fajny był. Topory. No co to za siła? Ja. Co to? Ja. A, niewidzialna przeszkoda. Dobra. Wjadę. Czuję tę moc. Jest, wjechałem. Uuu. Ała. A, a, a. No, nie! Co ja zrobiłem? Nie, nie, nie. Nie mogę już. Poniżyłem się za bardzo. Sword throw, albo na przykład... Mm, how to kill old man. Co to jest? Będę sam old manem. Chyba coś źle zrobiłem. Może... Wii! Wii! Nie! Nie, nie, nie. Zmienimy na kogo innego. Nie! Nie. Pojadę dalej. Wybacz, młody. O! No nie. Zmienię może postać. Haha. Jak ty jedziesz? O mój Boże. Ui. Nie.
Jest! Udało mi się. Wielki zwycięzca. Dobra, jedziemy dalej. Hmm. Kurde. Dobra, niech się załaduje. Hmm. Jak mówiłem, na jak wspominałem na samym początku filmu, yy, zacząłem trzy serie, tam nie dokończyłem żadnej, nawet cztery chyba. Tom, Mount and Blade Warband yy, i Game Dev Tycoon oraz Minecraft Mod. Żadnej pewnie nie skończę, bo jestem idiotą i w ogóle, ale Tom i Warbanda będę zapewne naj, najdłużej, bo jest według mnie najfajniejsze i tyle, no. Jakieś przypadkowo. Co to? Nie! Nie! O! Ups. Ups. Wow. Wow. Nie, moja głowa. Nie. Jeszcze raz. Nie. Nie. Lol. Nie. O. O. Jeszcze raz. Wii. Nie, zostawcie mnie. O, o, biedny. O. Znów przerobiony. Znów takie mięso. Serduszko. Jej. Trafiło? Nie. Ha, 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 ha. Słabo. Nie wyszło. Hmm. Może gladiator jakiś. On będzie gladiatorem. Centurion. Wow! Ja. Roman jakiś. Wow. Trzy piraci. Wow, nie! Ha. A, nie dasz mi rady. Haha. O, dobra, to fe... <laughs> Centurion. Roman. Noob. Piraci. O. Kurde. Mam tasak w brzuchu.
Ech. Jeszcze raz. Jesteś za, na mnie za słaby, Centurionie. Pff. Nie. Nie, ja dam radę. Ja... Ja to sobie obiecam. Dostanę się stąd. Wejdziesz. Wejdziesz. Nie. Dasz radę. O. To. To. Ostatnia rzecz, którą muszę zrobić w swoim życiu. Dajesz. Wyciągnę cię stąd. Aaaa. Tak, wyskakuj. Wyskoczysz. Czy on jeszcze żyje? O, dobra. Jeszcze. Aaaa. Wyskoczysz. Na co ja liczę? Ten dziad w ogóle jeszcze żyje. Dobra, coś czuję, że nie wyjdzie. Dobra. Epic Battle Run. Hmm. <laughs> Okej. Hmm. Hmm. Finish him. Ups. When you was a child. Aha. Grabuj. What? LOL. Okej. Może teraz tak. Mm. T-Volt na jaj. Aha. Spoko. Lol. Lol. Może jeszcze raz.
Dobra, nie, nie, nie. Może... Minecraft Bowling? No nie, nawet tutaj jest Minecraft. Lubię Minecrafta, ale no wszędzie musi być niestety. No co to jest za mapa? Drugi raz sobie ją przejdę. Ła! Spoko. Okej. My first rope swing. Ja. Ui. Chwyć. <laughs> Prawie sobie nic nie zrobił, chcę jeszcze raz. Ui. Ups. Jej, zwycięstwo. Mm. Snowmobile. Będę motorem w Snowmobile. No i co? What the? Miau. Pędzę. Niu, niu. Szybciej. Pędź. Pędź. Nie rób mi tego, nie. Teraz to zrobiłem specjalnie, ale tak to już nie mógł podjeżdżać. Ja. Pędź. Nie, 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 nie. Dasz radę? Wierzę w ciebie. Nie, dobra. <laughs> Okej. Nie, dobra. Pędź. Nie, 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 nie. Ech. Dobra, coś czuję, że to nie będzie za fajne. Gravity Test. Neon. Będę pro. God. What the... Jeszcze raz. Dam radę. Ale głośno. Przyszedłem. Przejść. <gasps> Dobra. Escape the box. Nie. Muszę się stąd chyba wydostać jakoś. Ja! Ciągnijcie mnie stąd. Coś tak czuję. O, o, nie, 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 nie. Aha. Szybko. Ja. Ja. Wykopię to. Trz. Trz.
Nie, nie, nie. Chroń się. Dobra, coś czuję, że przegrałem, ale do trzech razy sztuka. Ja. Jest. Ja. No. Dasz radę. Już prawie wyszedłeś. O, dobra. Chyba już nie żyje gość. Cóż, nie da rady. Mm, może teraz jest tak z góry bardziej. Swing with friend. Wow! Wow! What the? Wow! The end. Może jeszcze raz. Wow! Leć! Pędź! No dobra. <laughs> Z kataną na twarzy. O. Nie, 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 nie strzelaj! Już bez głowy taki leci. Jeszcze raz. Shit! Żyjesz! Meteor cię nie zniszczył. No dobra, już nie żyjesz. Eee. Nie. Znów mnie zabiło. Ja. No. Znów się wbił. O. Ja. Nie. Kurde. Nie. Nie. O. Mój Boże. O nie. Jeszcze raz. Muszę to przeżyć. No znów. Ła. To było dziwne. Ogólnie. Jeszcze raz. Jeszcze jedziesz. Dobra. Armata. Jedzie. Czy damy radę? Jest, lecę, lecę. Haha. Yeah. Teraz mogę skończyć. Yy, jedziemy. Ui. Co ja miałem tu zrobić? A. W porządku. Od nowa.
Tam się nie da. Dobra. No mój Boże. Nie, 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 nie. Nie będę tak się bawić. Capture the flag, short. Może kogoś pana w wózku? Kurde. Uważaj. Aha. Nie, coś nie umiem nim jeździć. Jedziemy tym. Ups. Pff, biedny. Ale daje radę. A, nie wyszło. Dobra. Mm. osiem i pół tysiąca z tych od, odwiedzeń. Ja mam, pomogę im. Ja. Klap. No, rozwaliłem owocki. Mm. Wow. Lol. <laughs> Ja chcę jeszcze raz. Nie. Może do tyłu pojadę. Nie. Nie. Jeszcze raz. Daję radę. Nie, ja muszę tam przejść. Jest! Udało się. Lol. I hop. Jedziesz. Nie! No, no. No, dojdziesz tam do tego końca. Jest, jesteś tak blisko. No. A. No, dłoniami już to miałeś. Jest, jest, jest. Prawie doszedłeś. Jest! Uff. Dobra. O, szesnasta szesnaście, ktoś o mnie pomyślał. Soccer shooting. Nie.
I co jeszcze raz. For headers, for... Nie. Lol. Jest. Co to jest? Główka. Dobra, ostatnia mapa. Jakaś Skate Impossible. Tu weźmiemy tego na przykład dziada jako skate'a. Jest. Pędzisz. Ej. Nie. Nie, zaciął się częściowo. Dobra. Mm. Jest. Lecisz. Nie, nie tą stroną, bo się zmiażdżysz. O, dobra. Udało mu się wyjątkowo. Pędzisz. Jest. Siu. Przeszedłem. Przeszedłem to. Yeah. Jak skończył? No. W porządku nawet. Dobra. A więc myślę, że to na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Na razie. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie. Hej! Jeżeli ten świetny film, który przed chwilą oglądałeś, ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę i napisać fajnego komentarza. Tyle ode mnie. Narka.